Cześć, witajcie. W tym odcinku opowiem wam moją chyba najmocniejszą historię z życia, jaka mi się przytrafiła do tej pory. Jest bardzo długa i ciekawa, także usiądźcie, weźcie sobie herbatę, chipsy, lody, nie wiem, obiad sobie możecie nawet do tego zjeść. Możliwe, że zdążycie, nie wiem jak mi to długo wyjdzie, bo nagrywam na spontanie. Yy. A, i taki disclaimer na początku. To jest historia z mojego życia, więc wszelkie podobieństwa do różnych postaci i osób są specjalnie tutaj dodane. I jeżeli komuś to przeszkadza, było się nie pchać do mojego życia. Yy, więc tak. Ta historia opowiada o Janie, znanym też jako Janek P. albo Janek Narodowiec, przepraszam, Jan Narodowiec. No, znanych, znali go ludzie z mojej klasy, z serwera Megana Mapera, także zaczęło się to wszystko w ferie dwa tysiące osiemnaście, czyli kiedy chodziłem do czwartej klasy. Wtedy kolegowałem się z takim Jankiem, co chodził ze mną do szkoły, ale nie do mojej klasy, był z równoległej i no i on po kilku tygodniach takiej naszej znajomości się przepisał. Na początku był spoko kolegą, mieliśmy dwa wspólne zainteresowania, na które chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, bo będzie dużo o nich mowa później. Countryballe, wiecie, ten mapping, no i Korona Królów, taki serial. Teraz znany jako Korona Królów w Jagiellonowie, ale wtedy to była po prostu Korona Królów. No i tak, i oboje my najpierw gadali sobie o tym normalnie, no i potem zaczął... Zauważyłem, że ciągle nie daje mi spokoju i zacząłem od niego tak odchodzić, a on ciągle łaził za mną i... Jezu, on nie wiem, on gadał takie rzeczy typu na przykład gdzie się countrybole, wiecie, te piłki z flagami państw wypróżniają, albo jak się rozmnażają. Yy, albo na przykład, yy, nie wiem, jak się pojawiała jakaś scena taka, no wiecie, z podtekstem jakimś tym, no to ten Janek to mówił o, ciągle o tym, nie dawał mi spokoju, mnie to denerwowało. I raz, uwaga, to jest trochę cringe'owy moment, ale zapytałem, przy klasie była taka skrzynia koło mojej szkoły i tam zapytałem Tam parę dziewczyn, tam chyba ze dwóch chłopaków siedziało, parę dziewczyn z mojej klasy, ja i ten Janek tam my byli. I się zapytałem PiS czy P O. No to tam, P, y, że PiS, nie? Że P O chciało sprzedać Polskę, tam taka dziewczyna powiedziała. Eee, no i e, Janek się zaczął drzeć P O, P O, no kurde, nie? I jeszcze, to nie jest najgorsze. On zaczął później jeszcze śpiewać hymn Związku Radzieckiego. No i taka grupka chłopaków założyli, z mojej klasy, założyli sobie taką grupkę, nie na Messengerze, tylko normalnie taką ten, że no mieli taką swoją paczkę, co nazwali Związek Królów Lam. Z K L w skrócie. I, i ja się zapytałem, jak my wracali z rynku, czy tam z czegoś. Nie pamiętam, gdzie my to byli, ale wracali my skądś, chyba z, może z biblioteki jakiejś tam publicznej, jaką tam mamy w Sączu. Ale yy, co tam było? A, ja się zapytałem takiego kolegi, co tam głównym chyba był założycielem tego Związku Królów Lam, czyli Z K L-u, czy no, mogę do nich dołączyć, żeby mi pomogli z tym Jankiem, żeby, nie wiem, <laughs> odciągali go jakoś. I no powiedział, że mogę z nimi tak współpracować, tak nie należeć tak e, oficjalnie, ale tak współpracować z nimi. No to ja się oczywiście zgodziłem. Yy, tak, czasami go nawet pobili, kurde, czwartoklasiści. Chociaż to nic w porównaniu z tym, co w drugiej klasie e, się działo, ale to powiem wam w następnym odcinku. Może go nagram jakoś za tydzień może. E, e, w drugiej klasie, ale e, no oni go bili, a dziewczyny na niego skarżyły, że w ogóle on takie rzeczy opowiada pani, znaczy mi, w sensie te zboczone takie i to pani powiedziały takie i pani się na niego wydarła, nie? Po prostu każdy miał go dość. I ten Janek y, powiedział w końcu pani, że on się od piątej klasy y, wypisuje z tej klasy. No pani powiedziała, czy dobrze, to jest sprawa twoja i twoich rodziców. No i gdybym nagrywał to trzy lata temu, to bym... Yy... A, jeszcze on tak śpiewał hymn yy, Związku Radzieckiego i powiedział, że będzie odradzał Związek Radziecki, kuźwa, yy, na ten... Yy, yy, jak dowiedział się o tym Związku Królów Lam. Yy, No i jakbym na, no i się zakończył rok szkolny. Na początku pierwszego dnia piątej klasy podszedłem do tego kolegi, co założył ten Związek Królów Lam. No, że już nie ma tego Janka. I historia by się tutaj zakończyła, gdybym ją nagrywał w, właśnie w dwa tysiące, pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. Ale no nie nagrałem jej, bo wtedy nie miałem pomysłu, żeby o tym nagrać odcinek. Jak coś miałem wtedy kanał na YouTubie, ale no już nie ma filmów z całego tego okresu na tym kanale. W ogóle mój kanał y, y, w latach dwa tysiące siedemnaście dwadzieścia to jest trochę no taki lost media. Niektóre filmiki, które były tylko parę dni, zostały usunięte. No i niektóre filmiki, które miały piętnaście minut lub dłużej, nie mogły zostać przesyłane, bo jeszcze nie miałem weryfikacji, także no, lost media trochę. Szkoda, że nie mam nigdzie zapisanych tych filmów, bym sobie wspominał. A, dobra, bo ja się rozgadałem tutaj, a tu historię mam do opowiadania dalej. No i minął tak y, piąta klasa, no i w szóstej. Y, w szóstej na początku się nic takiego nie działo. dwa tysiące dziewiętnasty rok, wrzesień. Wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. dwa tysiące dwudziesty już. No i w marcu wszyscy wiemy, co się zaczęło, zdalne, pierwsze COVID i tak dalej i tak dalej. Kurde, jak myślę o tym, że to minęły już trzy lata i trzy miesiące od marca dwa tysiące dwudziestego, to myślę, kurde, ale ten czas szybko leci. Tamten rok mi bardzo szybko minął, a wam? E, dobra. E, I dołączyłem wtedy na serwer tego, no, Megana Mapera. I no, między innymi jemu jest Janek jako Jan Narodowiec znany, bo on e, był wcześniej na tym serwerze Mapper Warsów, tylko że e, na szczęście mnie wtedy jeszcze tam nie było, bo on, uwaga, wysyłał tam nudesy podobno. Na szczęście ich nie widziałem, nie chcę zobaczyć, nie, fuj. <coughs> I w ogóle jeszcze tam wysłał raz, znaczy na kanale głosowym widziałem nagranie, jak drze się jebać, jebać Barcelonę i, i w dupie jebie mnie Real Madryt, coś takiego, kurwa, nie wiem co to było. I takie jakieś dźwięki z pornosów wydawał, nie będę ich teraz odwzorowywał, ale możecie się wyobrazić, a jak nie możecie, to dorośniecie do tego. <coughs> Wybaczcie. Yy, musiałem kaszlnąć. E, no.
No i ten Janek Narodowiec y, będzie, uwaga, głównym złym w Squanders, tylko tam, no inaczej zrobię jego historię. Y, ale będzie głównym złym w moim filmie. No i trochę dał mi on inspirację, jego postać, <laughs> że będzie w filmach się pojawiał, ale kurde no, jeśli chodzi o Squanders, szczerze, to naprawdę zawaliłem z tym sprawę, ale gdybym zrobił to na mój pierwotny termin, czyli na tamten rok, na wakacje, e, chociaż pisałem dopiero na kanale, że będzie w grudniu, ale to był drugi termin. Najpierw miał być w wakacje dwa tysiące dwudziestego czwartego, potem w grudniu, a potem w marcu, potem w, w maju, niedawno teraz. No i mm, teraz ja naprawdę chcę zrobić jak najszybciej ten film, ale nie mam teraz za bardzo czasu. Postaram się w wakacje go dokończyć. Może mi się uda przed końcem wakacji, ale nie gwarantuję. No, przed rokiem, może dwa tysiące dwudziestym czwartym, może skończę. Ale no, wiecie, to jest ciężkie, bo to ma być yy, pełnometrażowy film. Chciał, chciałbym być, żeby trwał przynajmniej godzinę. Już nie mówię, że półtorej, ale chociaż godzinę, żeby z tego wycisnąć. Myślę, że film będzie ciekawy, mam nadzieję, że wam się spodoba. Eee, no i ten Janek Narodowiec właśnie, taka jest jego historia. Eee, ile tu mi dziesięć jedenaście minut wyszło. Eee, naprawdę, to jest ciekawa postać. Jeżeli go znacie, to pozdrawiam, bo pewnie to jest Megan Mapper, który proszę mi tu oddać mnie tam na serwer twój, kurwa, maperski, no już w tej chwili. Bo jak nie, to wyszczelcie armatą do Krynicy, jak sierżant Zima, Waltera White, jak był mały, jakiegoś tam Bobasa i Brzoskwinę. <laughs> No, także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się zobaczymy za niedługo. No i trzeci se-, no i tak, jeszcze tak powiem wam o N Y R Studio, moim kanale, w sumie Kargonie. Mm, planuję tak, w wakacje zacząć trzeci sezon Niegrzecznych. Planuję, żeby odcinki były dłuższe, więc będą się pojawiać rzadziej, chociaż myślę, że nadal zmieszczę się w tym co miesiąc. Mam już pomysł na takie dwa odcinki, więc no jeszcze ich nie zacząłem robić, ale wiecie, zaczyna się wszystko od spontanicznego pomysłu w, w moim przypadku, także wyczekujcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał Kargon. No i cześć, mam nadzieję, że się historia spodobała.
A, i przypominam, wszelkie podobieństwa do postaci, które pojawiły się w tym filmie, są specjalnie, a jak wam się nie podoba, to było się nie pchać do mojego życia, no.